Witajcie w dwunastym odcinku programu Vlog Sowiej Kuchni. W tym odcinku zaprezentuję wam, moim fanom, zeszyt z przepis... nie z przepisami. Zeszyt dość nietypowy, bowiem jest to katalog, która tu nie będę pokazywać wam adresów, bo napiszcie do mnie na maila, bo ktoś chciał coś stąd zamówić sobie. I tu mam sprzęt do kopiowania i tu jest napisane. Ten magnetowid tutaj to jest zepsuty niestety, bo jak zauważam, on zjada taśmy i, i te. I jakby też, jakby też, jak to się nazywa. I ma problem z liczeniem, to jest inny problem niż głowica, bo tato próbował czyścić głowicę, ale to nic nie dało, pomimo że głowica jest sprawna, tylko co inne jest z nim zepsute. Tutaj mam odtwarzacze D V D, jakie mam. Nagrywarkę mam na razie jedną. I tu prezent. Filmy robię tylko na prezent. Jakby ktoś chciał coś, coś, coś stąd zamówić. Zachęcam. Mamy tu możliwości takie oto. Mm, jakie różne nośniki tam są do oferowania. Tutaj mam filmy. Na przykład mamy tu te dwa pierwsze to są oryginalne kopie, a reszta to są takie nagrywane, nagrywańce, można tak powiedzieć. Jak to się mówi. I tu mam właśnie nawet mój własny program, patrzcie. Mój własny program, który taki, to jest jakby sketchu trochę. I tu pod tym to już jest komplet tego programu nie z niedzieli. Ten tylko dwa pierwsze płyty to są nie, początek jest ucięty. To co przeglądałem kiedyś, to pamiętacie? Pewnie. Dobra, o. I tak, i tu mamy nawet dynię ziemniaki. Mój wylet audiobook tygodnika, o tygodniku Sanockiej, nawet gdzieś mam zarchiwizowany, jeśli był, przynajmniej jeszcze nie tak dawno. Bo gdzieś ta płyta mogła prawdopodobnie zaginąć mi. Tylko ostatnio szukałem tej płyty. Nie wiem, gdzie ona jest. Tyle. To na to mojej pasji, czyli gazety. Patrzcie. <clears throat> Tego planuję zrobić komplet z czternastu płyt. Jeszcze zostało trzynaście płyt do stworzenia takiego kompletu.
I jak ktoś chce takie coś zamawiać sobie, to zachęcam. No, można do mnie maila pisać, można na Messengera Kacper Tapcel napisać, co się chce stąd zamówić. Tu dużo jest takich, co będzie dopiero wyprodukowanych, w sensie nie ja, niektóre filmy to nie ja stworzyłem, ale kopii w sensie nagranych jakby właśnie spiraconych, może nie tyle spiraconych, ale nie spiraconych, ale takich pościąg- ściąganych kopii będzie. Ściągniętych z internetu, głównie z torrentów bym to pobierał w sumie. Chociaż, o, tu zapomniałem dopisać, że jest film Kot w butach. Tylko ta płyta z kotem, to jest też Kot w butach z DreamWorksa, ale jest uszkodzony ten plik. A tu wpisałem tylko te, co były w dobrym stanie pliki. To jest najgorsze, co mogłem nagrać, Boże. To ja tyle pisałem, Boże. Barney jest, cała prawda Spotify, Dolina Krzemowa mogła być w Polsce. To co mamy? To jest niestety źle nagrane, muszę to jeszcze raz nagrać. Bo tamta kopia mi się źle nagra, to, to, to jest bardzo wina nagrywarki tej tutaj. Komputerowej, ta co na, na okej, nagrywał, też finalizuje te płyty jakby. I tyle. I sobie zdaję sobie sprawę. Moja pamiątka, tu jest nawet pamiątka rodzina wspomniana. Ja sobie przepisywałem tytuły z płyt i tu jest dużo takich, co uwaga, po kilka filmów na jednej płycie. Czyli to wszystko z cięgiem było cięgiem nagrywane. Można by tak powiedzieć, o, tu kot w butach, to co miałem kiedyś uszkodzone. Tą bajkę z DivXa uszkodzoną. Może ktoś tak źle nagrał, ja wiem. Może ta ciocia, która mi to nagrała, to ta pani, ta ciocia, co mi nagrała, to na źle to nagra, bo nie wiem na co to chodzi. W każdym razie najważniejsze, że wszystko jest cacy, że tak powiedzieć. Poirot nawet jest, Filonek bez ogonek. O, tu jest kilka filmów. Dużo z takich płyt z tej z telewizji to jest dużo takich, co jest po kilka filmów na jednej płycie. Ale tu wiecie, jakby te sprzęty, zamierzam mieć więcej takich sprzętów do kopiowania uczestnikom czy tam ludziom filmów. Tylko wiecie, jakby. No co ja zrobię, że tak... O, dobra.
Dużo widzę z odcinków typu Doktor z Alpejskiej Wioski Nowy Rozdział, bo ja, jakby ktoś się pytał wynika z tego katalogu, no to jest źle nagrane niestety, to mu nie wiem jakby to zrobić, no może, no może nie tyle źle nagrane, co na odtwarzaczu, może na D V D Samsunga bym to spróbował to odtworzyć na tym Samsungu. Może by to poszła ta płyta z tej, z tym filmem Miś Uszatek. To nawet fejkowe nagrania są wspomniane. Jakieś głupoty ponagrywane. Skąd tu tego tyle, to ja nie wiem. To jest to, co kiedyś było, ten sto pięćdziesiąt to był kiedyś jeszcze niedawno na YouTubie, ale twórca tego filmu został zbanowany. Usunęli mu konto za nagrania z T V P ponoć. To z dwa płyty, to znaczy tego czarnego czwartku, to znaczy dwie różne emisje. O to mi chodziło. Tutaj już od sto sześćdziesiąt jeden to są to, co przepisałem z strony jeszcze jak się nazywał wtedy H B O Max. Jakby co właśnie. Jakieś seriale to są wszystko, to tu jest popisane. Gdy ręka chociaż była przyzwyczajona do tego pisania. Jakby ktoś miał tę produkcję, to może szczerze tam przysłać mi taką, taki jakby U S, taką płytkę, z te płytki z filmami, tymi z, z, z takich torrentów pobierane. To jakby znalazł gdzieś tam na tej H B O by mógł bezpośrednio pobrać na płytę nagrać i mi przysłać, bo wiem, że uczestnicy, którzy, większość to kieruje te nagrania do uczestników, będę kierował te nagrania do uczestników pewnego podkarpackiego S D S-u. Miejscowość się nazywa na W. Jest ona pod Sanokiem. Nie jest to Wola Sękowa. Przecież z tego co ja, tam co jest warsztaty terapii zajęciowej są ponoć.
Dużo jest, widzę, chciałem mieć to wszystko mieć w mojej kolekcji też. Jakby nawet, o, tu jest nawet wycinek z gazety, pokażę wam. The Chosen Wybrani. The Chosen, światowy hit, o którym miliony ludzi nie przestają mówić. Pierwszy wielosezonowy serial o życiu Jezusa oparty na prawdziwych historiach. Pokazuje Ewangelię oczami osób, które znają go osobiście. D V D zawiera polską wersję językową, lektor lub napisy. I tu troszkę po dziwnie pokrzywiony ten wycinek, no ale tak to czasem bywa, niestety. O, rocznik Darwina, ktoś nie ogląda tego jeszcze. Chętnie bym obejrzał ten rocznik Darwina, co to jest. Nie wiem, jak ktoś miał kiedyś styczność z takim katalogiem filmów, tak właśnie w swoich domach miał taki katalog filmów, tylko może by jakby zrobić kiedyś tak, że sobie znaleźć w gazetach jakieś obrazki i tam zrobić tak jak na giełdzie komputerowej. Pamiętacie giełdy komputerowe, ci starsi ludzie. Co jeszcze niedawno była giełda Elbud, pod Elbudem, to została wyburzona, niestety. Ale z drugiej strony się ona kojarzy już z piractwem, niestety. Chciała się już kojarzyć z piractwem po prostu. A jak wiadomo, piractwo to jest, no nie był to budynek, do, nie że był to w złym stanie, tylko po prostu to był już tak złym, nie był, po prostu źle się kojarzył ludziom, no i tyle. Co zrobić. No tak to już czasem bywa. Naprawdę i tyle.
No, Futurama nawet jest, jeśli ktoś ma też, to chętnie sobie zobaczę Futurama. Stranger Things, Delicious in Dungeon. To jest na produkcji składanki Riego. To oglądałem kiedyś, to fajny ten film. Bardzo polecam. Jak ktoś lubi takie klimaty lat dziewięćdziesiątych, tych V H S-ów. Tych V H S-ów, czy tam kaset z muzyką. Bo tam to było o piractwie takim muzycznym, jakby o filmowym piractwie na razie nic takiego no nie powstało po prostu, no i tyle. Co zrobić? O, Tuca Liberty, najlepszy serial Netflixa i H B O Max. Kurde. Oglądam go obecnie, polecam. No Delicious in Dungeon to oglądam też obecnie. Na Netflixie to oglądam, to Scott Pilgrim zaskakuje. Bardzo fajny film. Tylko tu jakoś nie odznaczam tych gwiazdek tak jakby. To w planach dopiero będą te produkcje, nagrać te produkcje. Tylko nie wiem, no może nawet jakby mi wszystko po polsku, to było lepiej. Też po polsku mieć te produkcje. Wszystkie. Ze, ze streamingów. To miał zajęcie chociaż na długie lata ponoć. Widzisz. Oszust Tindera też fajny film. Też na Netflixie, bardzo polecam, serdecznie sobie zachęcam do jego obejrzenia. Jeśli ktoś ma oczywiście w nim abonament. Ale to wiecie jakby. Może kiedyś zdobędę to Stój, bo mamuśka strzela. To co mój kolega, ten Irek, żartował po prostu z tego, z tego filmu. <laughs> Że straszy ponoć, naprawdę. I podobno on mówił, że wylecę w powietrze, ale to był tylko żart, tak naprawdę. Mi się przypomniał taki kawał z tych filmów. O, tu znowu mam wycinek, patrzcie. Błogosławiony Józef Ulma, opowieść pisana życiem. I tu mamy opis.
To wszystko, co tu napisałem. Aha, to Iwaju to jest na tym, na Disney Plus chyba. Dobrze mi się kojarzy, to Iwaju. A samym to chętnie obejrzałbym, jakby było jakieś zainteresowanie, to chętnie to obejrzał w sumie tę produkcję. A nie wiem, jakby je ocenić. No tu później już będzie dużo wycinków. O tu to, patrzcie. Gdzie to jest? Ciekawe, co to jest ten... Aha. A to Alfę to ja czekaj. To ja te nagrania posiadam jakby co. Jak kogoś to tak naprawdę interesowało, to dużo takich co posiadam, co jest, ale też jakby czekaj. W planach tak, na przykład teletydzień, program dnia i przepisy z film. No to nawet ta książka, co kupiłem ją, pamiętam, w lipcu na giełdzie staroci. Tak wtedy co kupiłem też tę książkę, tą, jak to jej, przepisy pani Luśki, co będzie nawet jest parę filmów na jej temat, jak to robić w sumie. No jakże tu są filmy, które ja produkuję, a reszta to są takie, w których jakby praw nie mam, żeby nimi rozprowadzać czy handlować. A to by się mogło skończyć karą więzienia. Tak naprawdę, no i tyle by było z tego. Cóż, taki ten świat, o, patrzcie. Wycinek z prasowy mamy. Patrzcie.
O, tu znowu wycinek. Książka opisuje, jak stosować tę dietę w Polsce. Grupa klientów żywienia. To dużo zdrowotnych tych wycinków. Właśnie tam, może kiedyś mi taka książka wpadnie, która. I to jest nawet duży wycinek, patrzcie. Zdjęcie mediatorki. Wycięte z gazety, reklama z kobiety i życia. To już troszkę zniszczona ta, to była ta reklama, ale co zrobić. To troszkę pod, dziwnie podklejony ten wycinek, ale co zrobić. Lepiej się klejem klei te wycinki. Ale że wtedy nie miałem kleju, to... No cóż. Chciałem jakieś to polowanie na motyle przeczytać. Co to jest? Co się dowiedzieć o tym polowaniu na motyle. No to jest ileś tam, to już pod koniec ile mniej więcej dysków trzeba zużyć. Płyt trzeba zużyć na ten, na te płyt, na te nośniki, na te nagrania. Jakby sobie na przykład ktoś chciał sobie takie zamówić kiedyś, ale to na razie jeszcze nie robiłem tych filmów na ten temat. Dopiero będą te filmy. To trochę czasu minie po prostu. O! Słodkie rzeczy zeszyt trzeci, to jest sto trzy D V D. No jest oszaczone, ile tu czasu trwa taki, ile, nie czasu trwa, tylko ile dysków trzeba zużyć na ten program kulinarny. I tu pod koniec, uwaga, mam nawet zaznaczone jakby jakie przepisy to są. O, pokażę wam na przykład przykład Telemax trzydzieści dwa dwa tysiące jedenaście, siedem D V D z programu dnia, plus trzy D V D z filmami kulinarnymi, odcinki. Pierwsza płyta, nadziewana pieczeń rzymska, bułgarska zupa z cukinii i... Czekaj, aha. No to jakby jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, siedem. Czyli to jest trzy D V D, na przykład pokażę wam przykład. Jakby kogoś tak interesowało, jakie mam, jakie są przepisy w takiej gazecie. I tu już na to mam napisane, jakie odcinki tam były. Jakie będą odcinki tego filmu dokumentalnego na temat tych gazet, co kolekcjonuję.
Jakby ktoś chciał wiedzieć o mojej kolekcji, to zachęcam. No może oglądać na mój kanał Tapcel, jak ktoś ma internet. No jak nie ma internetu, to no mogę mu nagrać taki film. Mam tu pełno sprzętów u mnie jest. I chciałbym ich jeszcze więcej mieć, ale to wolę o nich bliskim nie mówić nawet. Tylko jakbyście mi przysłali, bo ja nie mogę sam takich rzeczy kupować, ani mi rodzice nie chcą kupić. Bo też są najbardziej obarczani tym mówieniem. Bo się nakręcą niby. Jestem obarczani, są najbardziej muszą słuchać te żale, jak to... Jak gadam te bzdury czy coś. No i tyle. I wolę, żebyście wy mi, byście zamówili, byście mi to, przy, byście mi to przysłali nawet. Taki sprzęt do kopiowania. I trochę nośników też do przysłania. Kiedyś wspomniałem nawet o wieży Technicsa. Mam taką wieżę, u mojej mamy w pokoju jest ta wieża. Jakby co, i właśnie ona odtwarzacz płyt C D, radyjko można słuchać na nim. Mama tego jako radio używa. I można na nim nagrywać na kasety magnetofonowe. Jakby ktoś tam, jakiś uczestnik nie miał na przykład odtwarzacza C D, to mógł sobie taki kaset posłuchać, jakby kogoś ponad to nie ma odtwarzacza C D, też dużo ludzi ma na te, te Spotify'e w tych czasach tak naprawdę. No. Tak świat poszedł jakby, mam wrażenie, do przodu, rozwinął się tak naprawdę. Tu już mamy Telemax. Muzyki no na razie nie opisywałem, bo ja mam za mało tych płyt, żeby to wszystko tu w sześćdziesiątce opisywać, co ja tam mam w tej kolekcji tych płyt. No ale w każdym razie najważniejsze jest to, że, że jest to, co jest. No i to tyle z tego zeszytu. Czy chcielibyście, żebym podobny taki katalog filmów zrobił? Jeśli tak, to dajcie mi subskrypcję, lajki, łapki, łapki w górę i komentarze.